Siema Czarnuch, yo, co chcecie? Chcieliśmy się zapytać, czy możemy cię okraść. Nie, bo ja mieszkam we Moskwie i nie jestem murzyn, bo moja babka była białożydowka. Aha, to powiedz nam coś o sobie. Nazywam się Erich i teraz pracuję jak mom na barach to ciulstwo. Nigdy nie godom ze policją, bo żech był dealer. A czym żeś dealował? Chlebem i mlekiem chyba. Ja to było kej przed Hitlerem chyba. Albo nipo. A już są niwim. Tera to dupca. Ta policja to są takie kurwiszczały, bo oni ino pieniądze chcą moje kurwa. A ja im ni dom. Ino za co oni to chcieli? Aha, chyba za te mleko w 66. Zresztą moja babka chędożyła Stalina. Chłe chłe chłe. Bo wicie, i oni lubia kląć jak kej kurwa powiem to przepraszam od razu. Mom to kaj wychuje josieni dom. A, i spierdalaj to Moskwy jebany szwabie dziękuję i wydupią, bo mam mleko we kiszeni. To nara i trzymajcie się Boże, jest wkurwiony. Chuj z chujem przez chuja. Bo oni mnie ochujać chcieli, to jo im pokorza. Zamineta łozdupia to w chuj i niby da się pierdolił, łozdupia to tak jak chuj murzyna Paris Hilton. A moż kurwa job twoja mać. A moż zdrastwujcie ty głupi chuju, bo jak jo to pierdola to we afa. A moż zdrastwujcie, job to ja kurwa macni chuchu, a moż kurwa łozdłup się w chuj job twoja mać głupi kurwa mać leżyć chuju zajebany.